Pierwsza odsłona, pan Tomasz Jaworski, trener Omegi Kleszczów. O krótką wypowiedź uprzejmie proszę.
To znaczy chciałem pogratulować przede wszystkim tutaj e, trenerowi zwycięstwa. E, co można powiedzieć o meczu, że pierwsze piętnaście minut to nie podejrzewałem, że możemy tutaj przegrać. Prowadziliśmy e, w miarę poprawnie grę, no ale kardynalne błędy, jakie się przytrafiły tutaj moim zawodnikom, no to na tym poziomie, gdzie się zajmuje czwarte miejsce po dziewięciu kolejkach, no nie powinno się przytrafić, ale piłka jest grą błędów te, też i, i, i widać tutaj no, przeciwnik to wykorzystał. Chciałbym sam, żeby mój zespół takie, takie prezenty dostawał i gdzie nie jesteśmy zorganizowani tutaj w obronie po takim przechwycie. No i co tu dużo dodać? Można powiedzieć, że trzy zero mecz ustawiony w drugiej połowie. Zmiany, jakie poczyniłem, to spodziewałem się troszeczkę więcej. No niestety nie udało nam się tutaj strzelić choćby bramki na trzy dwa. No i, i, i myślę, że w, w tym meczu przegraliśmy. Można powiedzieć, czy zasłużenie, czy nie, ale, ale przeciwnik wykorzystał błędy i mają trzy punkty.
Dziękuję, panie Tomaszu. Pan Kamil Socha.
No, ja na temat, na temat prezentów to nie będę się wypowiadał, bo tutaj niektórzy są świadkami, jakie my prezenty rozdawaliśmy w niektórych meczach. To to, co tutaj było, to, to tylko malutkie prezenciki, że tak mogę powiedzieć. Zresztą e, bramka, bramka dla Omegi to kolejny prezent. No, to, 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 to tak samo mogę powiedzieć kuriozum, nie może do takich sytuacji e, dochodzić. Natomiast no generalnie, no co, no wiadomo, jak się strzela trzy bramki tak silnej drużynie jak Omega, no to człowiek musi być zadowolony, biorąc pod uwagę nasze ogromne problemy w defensywie. Ja tak na dzień dzisiejszy miałem do dyspozycji tylko i wyłącznie zaledwie czterech zawodników defensywnych. Cała czwórka oczywiście w tym meczu zagrała. No, zagrała na, na miarę, na miarę możliwości. Uważam, że, że wcale źle, źle to nie wyglądało jak na tak eksperymentalny skład i, i na pewno jestem z tego zadowolony. Ci chłopcy pokazali, że, że w piłkę yy, grać potrafią. Wykorzystaliśmy bezlitośnie te błędy, ale zagraliśmy dokładnie tak, jak, tak jak sobie to określiliśmy przed meczem. Yy, miałem, zresztą Omega od, od dłuższego czasu gra, yy, zwłaszcza w przodzie, w stałym składzie, więc pewne rzeczy można było łatwo przewidzieć. Sposób grania również, również znaliśmy i odpowiednio się do tego ustawiliśmy i stąd między innymi, myślę, wynikały też te błędy, bo, bo generalnie do tego dążyliśmy, żeby zmusić przeciwnika do popełnienia takich błędów. Wiadomo, że nam w tym trochę pomogli, ale, ale no po, po, to się, po to się tak ustawia zespół, żeby, żeby tak to wyglądało. Także generalnie, biorąc pod uwagę kłopoty, jakie mieliśmy przed meczem, no to wynikiem jestem zachwycony.